Witam bardzo serdecznie, z tej strony Rafał z oddziału w Leeds firmy Verisure. Yy, Chciałbym w tym momencie pokrótce zaprezentować Państwu nasz system. Zaczynając od Waszych drzwi i okien, ochraniamy je czujnikiem wibracji. W przypadku jakiegokolwiek, jakiejkolwiek próby włamania możemy je wykryć, zanim oni nawet się dostaną do Waszego domu. Następnie, jeżeli to ich nie zatrzymało, mamy nasze czujniki ruchu. I jak widzicie, one są troszkę inne niż normalnie. Wykrywają one ruch, ale w przypadku takiego wykrycia my robimy pięć zdjęć i je weryfikujemy. Nie mamy żadnych fałszywych alarmów dzięki temu, a jeżeli jest na tych zdjęciach ktoś, kto tam nie powinien być, my możemy wtedy wezwać policję i w taki sposób mieć interwencję od nich. Trzecim urządzeniem jest bariera dymna, którą tam możemy udostępnić osobny filmik a propos tego. Dodatkowo zapewniamy Wam też trzy urządzenia z funkcją S O S. Jest to główny panel kontrolny przy Waszym łóżku. Jest to czytnik, który znajduje się przy Waszych głównych dniach. Za pomocą niego dwa dolne przyciski możecie wysłać nas na S O S. I trzeci to jest no, po prostu pilocik, który zawsze możecie mieć przy sobie. W przypadku wezwania nas na S O S po prostu my możemy słuchać i my możemy patrzeć, co się dzieje. Jeżeli zweryfikujemy, że to jest realne zagrożenie, wezwiemy policję, wezwiemy ochroniarzy, wezwiemy straż pożarną. Jakiekolwiek zagrożenie to będzie, my będziemy asystować. Mamy również kamery live, które mają, yy, które nagrywają dwa cztery na siedem, głównie do biznesów, ale jeżeli byłaby taka chęć do domu, też możemy je zapewnić. Poza wszystkim zapewniamy również osiem bardzo kompleksowych serwisów. To jest nasze główne kontrole, centrum alarmów jest dla Was dostępne dwa cztery na siedem. Mamy dożywotnią gwarancję na wszystkie te urządzenia, dlatego nigdy nie będziecie musieli się martwić jakimś dodatkowym kosztem. Mamy kartę SIM wbudowaną w ten system, dlatego ona nie będzie powodować, że mając ten system będziecie mieli jakieś dodatkowe rachunki, czy też za wasz telefon, czy też musieli podpisać po prostu dodatkową kartę SIM. Dodatkowo yy, my wysyłamy po prostu policję i ochroniarzy, bo policja może przyjechać, oni mogą być dookoła waszej posesji w, w, w przypadku włamania, ale oni nie muszą tam zostać. Dlatego też mamy ochroniarzy, którzy zostaną, aż ktoś z was się pojawi, aż jakakolwiek osoba, która ma klucze, się pojawi i oni mogą wam asystować przy przeglądaniu się przez całym, przy przejrzeniu całego domu. Polecamy po prostu nasze konsultacje, bo wysyłając konsultantów jesteśmy w stanie w stu procentach zobaczyć i dobrać tą ofertę i oraz wszystkie serwisy do waszych potrzeb. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.